Siemka, z tej strony Pumpking, a dzisiaj pokażę wam top 5 gier na Roblox w lipcu. Będzie to w połowie opinia Robloxa, a w połowie moja. Przed startem daj subika i łajkacza. Zostawione? To lecimy z filmem. Na piątym miejscu ląduje Pet Simulator X, w tą grę gra jeszcze 100 tysięcy osób, ale według mnie ta gra jest już stara, nie ma takich aktualizacji jak kiedyś, bo Prestonowi się już po prostu nie chce. Na czwartym miejscu ląduje Jailbreak. Według Robloxa ta gra jest gdzieś około na ósmym miejscu, ale według mnie jest na czwartym. Gra dostaje coraz to słabsze aktualizacje, ale mi się to podoba. Koniecznie daj znać w komentarzu, czy jeszcze grasz w Jailbreaka. Na trzecim miejscu ląduje Piggy. Oczywiście Piggy jest stara, ponieważ ma 3 lata, właściwie nie jest popularna ze względu na Piggy Book 2, stare chaptery są spoko i je lubię, ale Piggy Book 2 wszystko zniszczyła. Według Robloxa ta gra nie jest w ogóle w podium, ale według mnie jest to właśnie trzecie miejsce. Na drugim miejscu ląduje Adopt Me. Adopt Me jest też starą grą, która była popularna w starych czasach, kiedy grało po 200 lub 400 tysięcy osób. Według Robloxa ta gra jest na szóstym miejscu, ale według mnie na drugim, bo gra jeszcze nie do końca umarła i gra 100 tysięcy osób. Na pierwszym miejscu ląduje Brookhaven. Jest to całkiem nowa gra, która ma 2 lata i gra w nią nawet teraz 400 tysięcy osób. Według Robloxa jest to właśnie pierwsze miejsce, ale jak dla mnie nie powinno być w podium, bo dla mnie to zwykła podróba Bloxburga. Tyle na dziś, daj znać, czy też popierasz moje zdanie.